Na koniec coś dla miłośników sportów motorowych. W Piasecznie zakończył się dwudniowy rajd z udziałem kierowców amatorów.
Rally Piaseczno ma już ośmioletnią historię. Tym razem ta widowiskowa impreza towarzyszyła piknikowi rodzinnemu zorganizowanemu z okazji obchodów Dnia Ziemi. Wczoraj rajdowej rywalizacji towarzyszył deszcz, a dziś słońce.
Kierowcy to wolą, jak jest troszkę ślisko, a dla sędziów nareszcie sędziowie mogą odetchnąć. Powiemy, co było na szutrach. Lało. Wczoraj też jeszcze padało. Dzisiaj przepiękna pogoda, więc coś się też sędziom należy. A zawodnicy też mają frajdę, dużo więcej publiczności jest dzięki temu. Mamy taki festyn motoryzacyjny, show motoryzacyjny i to pięknie. No, a zawodnicy dają siebie wszystko, żeby tej publiczności pokazać.
W rajdach organizowanych przez Autokoło Centrum kierowcy rywalizują w kilku klasach zróżnicowanych pod względem pojemności silnika. Klasyfikację generalną wygrała załoga Mariusz Kostecki, Artur Dźwigałowski jadący Hondą Civic przed Jackiem Górniakiem i Adamem Wrotkiem w Fiacie 126P, a trzecie miejsce zajęli Dominik Buda i Tomasz Włoszczak w Fiacie Seicento.